Bardzo często zdarza się, że działy konstrukcyjno-technologiczne czy działy R&D są tym tak zwanym wąskim gardłem, tym zasobem ograniczającym według teorii ograniczeń. Pracują tutaj inżynierowie, projektanci o bardzo, bardzo wysokich kwalifikacjach technicznych. Ich wiedza, kapitał intelektualny jest w krajach rozwiniętych uznawany za największy kapitał organizacji. Nie zasoby takie jak maszyny, narzędzia, wyposażenia, hale fabryczne, środki transportu. Na Zachodzie walczy się kapitałem intelektualnym, pomysłami, tym, że będziesz pierwszy, tym, że będziesz innowacyjny. Jest taka piosenka, aby zwycięzca bierze wszystko. Jest wystarczająco dużo przykładów na świecie, żeby pokazać, że genialni ludzie z abstrakcyjnymi pomysłami jak na owe czasy zaczynali w garażu, aby stać się numer jeden na świecie. Na pewno każdy z nas zna takie firmy jak Hewlett Packard, Amazon, Apple, Disney, Harley Davidson, McDonald's. W Stanach nad absolutnie przełomową technologią pracuje średnio 5 organizacji. Do tej prawdziwej gry rynkowej wchodzą dwie pierwsze, maksymalnie trzy. Nie te, które były lepsze, czy rokowały lepiej technologicznie. Te, które były pierwsze. No cóż, ale powiedzmy sobie, że bez dokumentacji technicznej nie ma produkcji. Od tego, jak wykorzystamy nasze zasoby, nasz kapitał intelektualny w działach R&D, może zależeć być albo nie być. Bardzo często prace te nie podlegają ścisłym monitoringom i bardzo trudno odpowiadać klientom na konkretne pytania. Mówiąc specjalnym monitoringom, <laughs> nie zależy mi tutaj na jakimś rygorystycznym pilnowaniem, ale raczej na dostarczaniem realnej zwrotki z tego, co się dzieje. Bo wystarczy, że coś pójdzie nie w tej kolejności, coś się przeciągnie i może to wpłynąć na terminy realizacji. Ja właśnie w tym filmiku chcę Państwu pokazać, że można próbować w inny sposób planować pracę takich działów. Ja sobie zdaję sprawę z tego, że planowanie zasobów typu kapitał intelektualny jest szalenie trudne, ale robią to wszyscy na świecie. Nie mamy innego wyjścia. Mamy pewien kapitał i musimy się z tym mierzyć. Tym kapitałem, może najmniej zarządzalnym, też trzeba zarządzać, czy najtrudniej zarządzalnym, też trzeba zarządzać. Ja sobie Przygotowałem taki model, który chcę pokazać Państwu. Taki model, w którym mam pewien projekt. Wyobraziłem sobie, że jestem firmą projektową, która produkuje autobusy i chcę sobie zaplanować produkcję takiego autobusu i również przeglądy projektów. Czyli będę potrzebował kogoś, kto mi stworzy konstrukcję, układ napędowy, układ hamulcowy, układ magazynowania energii, podwozie, bo zakładam, że to będzie autobus hybrydowy. I puszczę sobie takie harmonogramowanie tutaj i powiem jeszcze kilka słów w trakcie, co prawda on już tu skończył w zasadzie, ale chcę powiedzieć jeszcze parę takich słów, że dopadłem taki raport, który znalazłem na stronie Colab, w którym przebadano bardzo dużo firm takich z R&D i tam było przebadanych około 300 podmiotów na świecie, na wszystkich kontynentach. I 90% tych firm z tych przebadanych przyznaje, że mają opóźnienia we wdrażaniu nowych produktów, że bardzo dużo czasu marnotrawi się na działania nieproduktywne, administracyjne, na złą komunikację, na jakieś niekonsekwentne planowanie. I tutaj mówimy o 23% czasu zespołu inżynierskiego, czyli to jest praktycznie 1/4 czasu, to jest marnotrawstwo. Że 43% informacji zwrotnej nie jest nigdzie dokumentowanych ani adresowanych. Na każdym projekcie trzeba zarządzać zmianą, coś tam powstanie. To nie jest tak, że się zaprojektuje tak. Tak nikt nie zaprojektował. No chyba że to jest produkcja bardzo powtarzalna, ale na pewno nie innowacyjna. Kolejne takie dane, które z tego raportu wynikają, że tylko 1% firm jest w stanie zaadresować całą informację zwrotną podczas przeglądów projektów. Tylko 1%. 87% liderów tych organizacji uważa, że potrzebują nowych narzędzi, przepraszam. 21% opóźnień sprowadza się do opóźnień w komunikacji. Dlatego ja tutaj przygotowałem taki model, właśnie tutaj sobie przejdę, pokażę, jak to jest zaharmonogramowane. Może jeszcze za chwilkę, tylko tutaj sobie to zablokuję, czyli zaharmonogramowałem sobie pracę działu konstrukcyjno-technologicznego, w którego włączyłem dyrektora tej komórki oraz głównego konstruktora i głównego technologa. Po co? Po to, żeby pomagali mi przeglądać, dostarczać informację zwrotną, o której przed chwilą powiedziałem, której brakuje, że tylko 1% firm jest w stanie tą informację zwrotną dostarczać. I co otrzymałem? No właśnie, chcę tutaj Państwu pokazać, co ja takiego otrzymałem. Otrzymałem coś takiego, że mam projekt autobusu podzielony na różne zadania. Tak jak powiedziałem, tam na konstrukcję, na układ hamulcowy, układ napędowy, na układy związane z odzyskiwaniem energii, I mam tutaj 6 konstruktorów, którym zaplanowałem pracę, pracują nad konkretnymi projektami, będą musieli mierzyć się tutaj z takim review projektu. Mam technologów, którzy wkroczą, jeżeli już ktoś zaprojektuje pewien kawałek swojej konstrukcji, to technolodzy powiedzą, jak to wyprodukować. No i mam cały czas tutaj takie spotkania, w których będę sobie przeglądał te projekty, żeby dostarczać tą informację zwrotną, o której powiedziałem, że jej brakuje. I założyłem, że na przykład to jest tygodniowa taka zwrotka. Może być inna. Natomiast mam jakąś fazę projektowania w tym wszystkim. Mam fazę przeglądu, mam fazę opracowania tutaj procesu produkcyjnego przez technologów i mam czas poświęcony na zarządzanie zmianą, ponieważ wszędzie założyłem, że coś się może zdarzyć i trzeba zarządzać jeszcze zmianą. Czyli zaplanowałem zarządzanie zmianą w tym projekcie, że coś pójdzie nie tak. Utworzyłem pewien bufor czasowy dla zasobów na to, żeby mogły zmierzyć się ze zmianami, które się pojawią. No jest to jakaś próba złapania byka za rogi i pokazania, że można. Ja nie mówię, że tutaj bardzo łatwo będzie powiedzieć, ile trwa faza projektowania, ale lepiej dysponować danymi, czy lepiej planować coś, co jest obarczone 5, 10, może 15 czy 20% błędem, niż w ogóle tego nie planować, albo bazować na tym, że kiedy będzie, to będzie. Zaplanowałem pracę, tu nie ma znaczenia, czy tych konstruktorów jest 5 czy 10, technologów 4 czy 44. Oczywiście takie planowanie nie ma sensu, jak jest jeden konstruktor, bo co tam będziemy mu planowali, ale w dużych działach R&D no niestety ileś tego czasu przechodzi między palcami i te braki koordynacyjne, taki harmonogram działań i takie próby otrzymywania zwrotek, podsumowywania projektu, mierzenia się z zarządzaniem zmianą mogą mieć sens. Jeżeli wydaje to Ci się ciekawe, zapraszam do kontaktu. Janusz Pieklik. Dziękuję bardzo.